Siemaneczko, ja jestem Wera, a dzisiaj zaczynamy nową serię, to znaczy tą samą, czyli Minecraft survival, tylko z innego świata. No wiecie co, bo ja marzyłam mieć własny, gdzie bym nie nagrywała tego, ale no co, jak macie oglądać, a nie miałam co nagrywać, to proszę. Więc tutaj ja widzicie mam mało żelaza, mam tylko dwie sztuki, ale dlatego, że mam jeszcze napierśnik. Słyszę pająka. O ty! Wiem, że po co go atakować, ale nie chcę, żeby pająk mi tu łaził. Wiecie co? To jest, przeczytajcie sobie. Ogród. Poczekajcie, ogród. Dobra, przeczytajcie sobie, jak ktoś umie czytać, to proszę. Zatrzymajcie sobie, jak nie umiecie czytać i chcecie wezwać mamę do pomocy. Tutaj mamy nie ma dzwonka XD. Roślina Hogwartu. I wiecie co? To jest taka ekstra roślina. To jest raczej generator. O matko. To jest raczej generator drzew. To jest generator drzewa, wiecie? To jest taki generator drzewa, bo tu jak widzicie mam 9 tych sztuk. Więc wezmę sobie tutaj jedną. I codziennie, gdy wchodzę na serwer, widzę, że tam drzewko. O! Sadzonka, bierz ty. Bierz ty ją. Oddawaj mi sadzonki, a nie jabłka. W sumie jabłka się też przydają. Co ja zrobiłam? Czy ja zabiłam roślinkę? Okej, roślin. Dawaj. Giń. Giń. Reklama. Na koniec będzie konkurs na Movie Star Planet. Ale go sobie zobaczycie na koniec. Jeśli go nie nagram, jeśli nie nagram tego konkursu dzisiaj na odcinku, to pamiętajcie, że się na pewno pojawi. Bo ja mam słabą dosyć pamięć. Jakby ktoś nie wiedział, to ja mam słabą pamięć. Okej, sadzę. To jest roślina Hogwartu. Z Harry Pottera. Ja nie oglądałam raczej Harry Pottera. I sadzonki lecą w dal. To mi jest niepotrzebne. I dzisiaj sobie pójdziemy do kopalni jeszcze. W ogóle kiedyś, wiecie, co mi się zbagowało i miałam tu wyższy ten dom.
Dwa creeperki. Buchnijcie sobie. Dawajcie. Wow! Ale okej, one nic mi nie zrobiły za bardzo, bo wybuchły w wodzie. A wiecie, że jak creepery wybuchają w TNT, to wtedy nic się nie dzieje. No trochę tam zniszczyło terenu, ale i tak będzie łatwiejsze wyjście. Więc teraz sobie idziemy do mojej kopalni. A poczekajcie jeszcze. Zasady, nie zabijaj. No, przeczytajcie sobie. I tu mapka stworzona przez Kitty XDV. <laughs> Naprawdę, Kitty XDV. Mapka stworzona przez... Czy wy słyszeliście creepera? Gadaj, że się zespawnował w jaskini. Tutaj trzeba oświetlić. Okej. Jakby co, to ten korytarz tutaj, wiecie dlaczego wykopałam? Dlatego, że tutaj było ekstra, mega dużo żelaza i reklama musi być. Zapomniałam nagrać, jak niszczę dwa pierwsze bloki, ale to nie zgładzicie mnie za to, ok? W ogóle stał się taki bug, że ja miałam, że tu był ogromny już korytarz i miałam dwupiętrowy dom. I rozumiecie, że mnie wylogowało z Minecrafta i nie było już tego korytarza, była tylko mała kanciapa i miałam też ten mały domek. Bez sensu. Ale tu pamiętam, że jak kopałam, to nie było nic ciekawego, ale spróbujemy dziś zdobyć kolejne żelazo. Żeby, wiecie, być bogatym. Tu brakuje jakiejś pochodni. Bardzo proszę. W ogóle wiecie co? U mnie bardzo i to bardzo ciężko oświetlić wszystko. Naprawdę ciężko. Trzeba dwie pochodnie obok siebie u mnie w Minecrafcie. Patrzcie, tu już jest ciemno. Tu już zaczyna być ciemno.
No i teraz muszę postawić pochodnie. I właśnie te schody były na górę. Zostały tylko materiały. Ej, tego jeszcze tutaj nie było. Więc teraz nie wzięłam łopaty. Spróbujemy kilofem. Będę kilofem kopać. Okej, tu już jest normalny cobble. Ten kilof już w ogóle ginie. Okej. Idziemy przed siebie. Patrzcie, jaki już długi jest ten korytarz. Długi. Ej, weźmy na górę wejść. Ciekawe, co tu będzie. Tu już jest inny blok. Okej, tutaj już położę pochodnie. Wiecie co? Chyba będę musiała wziąć nowy kilof. Dobrze, że niechcący jak chciałam wziąć, zrobić siekierę. Piękna była reklama, ale musieliśmy ją wygonić. Co ja kopię? Ręką to? Pochodnią. Ten kilof już umiera. Zostawcie znicza w komentarzach dla kilofa. Bo kilof już umiera, przepraszam was, ale no musicie zostawić znicza w komentarzu. O, i chyba się dokopaliśmy. Ała. Pyk. Ten kilof już kompletnie umiera. Zostawcie więc znicza w komentarzu dla tego biednego. I mamy! Gdzie my jesteśmy teraz? Akurat fajnie się złożyło. Bo wiecie co? Zbliża się już noc, więc się... No Jezu! Głupia! O nie. Dobra. Bez sensu. Czy wy też lubicie tak? Kurde, zacięły się. Czy wy też lubicie tak? Jak ktoś ci takie coś robi, wy tak na pewno lubicie, jak ktoś wam coś takiego robi.
Czekamy, aż się zacznie nocka. 2000 years later. 12 5 tysięcy, 98 5 tysięcy, 90 lat, w którym urodził się Bóg, 95 tysięcy, 89 5 tysięcy, 89 5 tysięcy, 29 tysięcy lat później. Nadal nie mamy żadnego śladu. B, N, B, M, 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 A, M, A. Zniszczymy to. Dobra. I teraz ja chcę zrobić hodowlę owieczek. Tylko wiecie, co potrzebujemy do tego. Nie! Potrzebujemy do tego dużo ziarenek. Mam nadzieję, że trafię jakieś. Chociaż jedno ziareneczko. Potrzebuję na pewno 4. Okej, mamy jedno. Będziemy potrzebowali szkieletów. Tylko ja wątpię, żeby tu jakiś szkielet się trafił w dzień. Okej. Mamy 5. Okej, na następnym odcinku to na pewno już urośnie. Tylko teraz potrzebujemy ziemi. I dobrze się składa, bo my tu mamy ziemię, jeszcze potrzebujemy motyki. Zostawcie znicza. Patrzcie, co ja teraz zrobię. Zostawcie znicza. Zostawcie znicza, bo teraz zniszczymy niestety kilofik. Zniszczymy teraz kilofik. Nie! Zostawcie znicz dla kilofa. No i teraz to ja chętnie wykopię. Widziałam, że tak się stanie. Na moje nieszczęście.
Na moje nieszczęście wiedziałam, że tak się stanie. No jeszcze pięknie, gdzie jest zapasowy kilof? Nie gadaj! No i mam strollowania. Czas zrobić nowy kilof. Kilof i jeszcze motyka. Motyka, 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 motyka. Motyka, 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 motyka. Emotikonka. A nie, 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 nie. Zrobimy to sobie o pole i je zaoramy. Oraj, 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 error, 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 error. Już widać, że nasionka. Pyk, pyk, pyk. Pyk, pyk. Idziemy po więcej ziarenek. Dziękuję serdecznie za obejrzenie reklamy. Nie żartuję. Będę miała zaorane przynajmniej. Jest, mamy ziarenku. Mam już 3. W ogóle na mojej polanie jest same owce, nie ma żadnego żarcia. Chyba że od czasu do czasu krowy. No bardziej to świnie biorę, bo świnie są tutaj chyba najbardziej spotykane z żarcia. Bo u mnie w wersji Minecrafta z owcy nie wypada mięso. Przez to nienawidzę coś ciebie w Minecrafcie. Dlaczego ty mi to zrobiłeś? Okej, teraz już na pewno musi wystarczyć, ale musimy zjeść chleb. Nie mamy chleba. Poczekaj. Przyjrzę się dokładnie. Nie mamy. Dobra, już cię nie będę. Zostawię cię. Ja myślałam, że urósł ten liść. Teraz już na pewno wystarczy. Dam sobie uciąć łeb, że to wystarczy. Czas wziąć nóż i sobie uciąć łeb. Pip! Dobra, <clears throat> trzeba więcej sadzonek, ale najpierw trzeba sobie uciąć łeb. Nie żyjemy. Jestem teraz duchem. Zostawcie znicza dla mnie. A raczej dla pana Kilofika. Jeśli ten jego brat w którymś odcinku zginie, napiszcie pod tym komentarz. O nie, znowu zabiła jednego z przyjacielów. Napiszcie tak, hashtag, wtedy wam przypnę serduszko, bo to już rośnie. I wiecie, co najgorsze jest w tym, że mój miecz już trochę ucierpiał.
<clears throat> Na zdrowiu społecznym. Ale fajny blok. Ej, takiego to jeszcze nie widziałam. Ej, go się nie da zdobyć na Game Mode 1. Ej, go się chyba nie da zdobyć. O jacy, ale fajne. Ej, zobaczymy sobie. 4. Ej, mogę z niego zrobić łazienkę. Naprawdę ładny, przyda mi się do łazienki jakiejś. Tylko czy on bardzo szybko się niszczy. Jesteśmy po bardzo długiej przerwie, bo ta reklama trwała chyba miesiąc. Hop, hop, hop. Lol. Okej, więc ja bym chciała sobie zrobić. Ale teraz muszę wam coś ważnego powiedzieć. To był już, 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 już koniec odcinka! Ale teraz będzie konkurs na mój Star Planet, więc widzimy się. Też będę na mój Star Planet, tylko muszę sobie zjeść amciu. Halo, jak tu taki robię? Nie chce mi się teraz włączyć. O, dobra, mamy. Zjemy sobie chicken, sobie zjemy. Pa, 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 pam. Więc widzimy się na Movie Star Planet. Okej, więc już się z tym zalogowałam się na moje konto i proszę pozdrowić tą piękną dziewczynę z nowymi włosami. Bardzo bym chciała poprosić Was o pozdrow, bo naprawdę ten zielony kolor mi się podoba. Wiem, że to nie pasuje do tego stylu, ale może jeszcze zdobędę coś, co pasuje. Na pewno ten makijaż nie pasuje zbytnio. No cóż, to nie o to chodziło teraz. Teraz chodziło o konkurs. Do wygrania będzie tam tam tam. Macko. Tam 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 param tam param tam param param tam param tam param. Teraz tego nie mogę znaleźć. Tam param tam param tam param param pam pam param pa param pa para pa pam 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 pa pam pam pa pam pa pam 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 pa pam. Oto te buciczki. Wiem, że bez sensu, ale one są za level. Więc warto, bo one są za, nie wiem, piąty, szósty level. A jeśli ktoś tego levelu nie ma i nie ma tych butów i by bardzo chciał, to zapraszam.
Co jedynie trzeba zrobić? Trzeba mnie zasubskrybować, zostawić łapencję w górę i napisać komentarz ze swoją nazwą użytkownika na mój Star Planet. Jeśli mnie nawet znajdziecie na kawiarniach, to bardzo i to bardzo możecie pisać, że wy chcecie oto właśnie te buty za level. No chłopakom to się nie przyda, więc raczej dziewczyny same będą. Są różowe buty, jak widzicie, one są za level. No i co? No i ja się z wami żegnam. I proszę nie pozdrawiać tej dziewczyny, bo ona mnie denerwuje, że jak ja chcę kliknąć na stare, patrz, patrzcie. Patrz. Ja, patrz, 3, 3, 4. Poczekajcie, ona teraz nie chce. To ona się wyloguje z konta i ja nie mogę kliknąć, potem znowu wchodzi i ja nie mogę kliknąć na Pixie Star albo na innego znajomego. Więc naprawdę, proszę nie pozdrawiać tej dziewczyny. Jeśli ty to oglądasz, to naprawdę zrób coś z tym, bo inaczej naprawdę będę ostro wkurzona. No patrzcie, wyszło. Bez sensu. Ja się z wami żegnam, bye bye, bo mi już mózg wybuchł.